Fundacji nad Wisłą w zimie. Zimno tam było, ale to była, zdaje się, fundacja syberyjska, no więc <laughs> było jak na Syberii. W lutym to była ta promocja. Kłaniam się nisko organizatorom, bardzo to fajne było spotkanie wtedy. No właśnie mówiłem o Syberii, o Kazachstanie, więc idealne były warunki. No i po serii tych różnych spotkań znowu czytelnicy zaczęli pisać do redakcji, do mnie, żebym napisał inne sprawy. I w ten sposób powstała kolejna książka, którą dzisiaj przywiozłem, która jest jako promocja tej książki Nie zapomnij o Kresach. Powiem, o czym ta książka jest. Może tytuł skąd jest. Tytuł jest parafrazą filmu dokumentalnego, który został nakręcony z inspiracji pana Piotra Szelągowskiego. To jest młody człowiek, w ogóle nie mający nic wspólnego z Kresami, jest z Poznania. Tam w Poznaniu kresowiaków jest tyle, co kot napłakał, ale to jest sympatyk. I on zebrał relacje ludzi, którzy jako małe dzieci widzieli to ludobójstwo, czyli byli świadkami strasznych rzeczy. I oni taką konkluzję mieli, że dzisiaj Kresy są zapomniane, a często dla tak zwanej poprawności politycznej mówi się: zapomnij o tym, bo potrzebna jest nam Ukraina, jest rura gazowa, jest Euro 2012, są ważniejsze sprawy, żeby zapomnieć. I właśnie ten tytuł Zapomnij o Kresach jest taką pewną prowokacją, bo oczywiście ten tytuł, ten film mówił dokładnie o czymś innym, żeby właśnie nie zapomnieć. Więc parafrazując ten film, tytuł filmu pana Szelągowskiego, ja napisałem Nie zapomnij o Kresach, czyli tak trochę dosadnie, żeby o tym nie zapomnieć. Oczywiście za chwilę będą pytania, bo to jest spotkanie autorskie, dla autora jest miło, jak ktoś zadaje pytania, bo ja często jak piszę felietony, to nieraz nie wiem, czy nie piszę tak w próżnię, w pustkę, bo no to jest tak, ktoś występuje w telewizji. Nieraz jak tam mam spotkania w szkołach, to oni mówią, a proszę księdza, widzieliśmy w telewizji, tak? Tylko ja ich nie widziałem. <laughs> Ja nie wiem, co oni myślą. Tak samo nie wiem, jak czytelnicy myślą, więc od tego są spotkania autorskie, żebyście państwo mogli te swoje pytania zadać, czy opinie wypowiedzieć. Więc za chwilę to będzie. Więc ja pokrótce powiem, z jakich trzech części składa się ta książka. Pierwsza część to jest przemilczane ludobójstwo, czyli inaczej tu jest zatytułowane Kresowianie żądają prawdy. To jest takie hasło tych różnych środowisk. To są już nie tyle kresowianie, co dzieci, wnuki, a często prawnuki, bo takich też spotykam, Którzy upominają się o to, żeby powiedzieć prawdę, czym te kresy były, co tam się działo, jaka jest ta prawda autentyczna o tych kresach. Tutaj piszę o tych trudnych sprawach, jak na przykład konflikt dotyczący rajdu Bandery, który 2 lata temu miał przejechać przez Polskę. Dzieci ukraińskie dostały ładne rowery po to, żeby chwalić zdrowy tryb życia Bandery, bo Bandera ponoć, znaczy na pewno był też skautem i mówiono, że Bandera nie palił i nie pił, znaczy nie palił papierosów, nie pił alkoholu. Z tym, że no ja byłem wiele razy na Ukrainie, mężczyzny, co by nie pił alkoholu, nie spotkałem. No ale powiedzmy, że Bandera był takim wyjątkiem. Wtedy w Gazecie Polskiej napisałem taką polemikę pod tytułem, że znam lepszego bohatera. Nie pił, nie palił i nie jadł mięsa, a nazywał się Adolf Hitler. Więc można byłoby sławić i zdrowy tryb życia Adolfa Hitlera. To była oczywiście prowokacja z tym rajdem. Ja w tych poszczególnych rozdziałach opisuję, na czym polega kult Bandery, jak on jest niebezpieczny. Wspomniałem tutaj Euro 2012. No lada moment możemy być świadkami bardzo kontrowersyjnych rzeczy. Już były próby nadania imienia Bandery stadionowi, na którym reprezentacja polska też by grała, czy lotnisku we Lwowie, gdzie lądowałby na pewno prezydent i premier Polski. No byłaby konsternacja, na szczęście do tego nie doszło, ale jak będziecie we Lwowie, to zobaczycie Państwo, że nie ma pomników polskich czy pomników ofiar, są pomniki katów, czyli Bandery, Romana Szuchewycza i innych zbrodniarzy. Ja piszę w ogóle, czym był banderyzm, skąd się to w ogóle wzięło i dlaczego jest tak niebezpieczne, że on się odradza no tuż za naszą wschodnią granicą. Piszę też o takich sprawach jak doktorat honoris causa dla Wiktora Juszczenki, prezydenta, nadany przez KUL, no, Katolicki Uniwersytet Lubelski. Tu jest nawet moje zdjęcie, jak protestuję z innymi pod KUL-em. Nigdy w życiu nie przypuszczałem, że jako ksiądz będę pod katolicką uczelnią protestować. No ale jeszcze różne rzeczy się w życiu mogą zdarzyć. Później piszę też o wielu innych sprawach, o tym, kim był Wiktor Juszczenko. No, został odrzucony przez własne społeczeństwo, bo w następnych wyborach dostał tylko 6%, więc same ukraińskie społeczeństwo powiedziało: odejdź, nie chcemy cię za ten kult Bandery. No i później o wielu innych sprawach, czyli opisuję nie tylko przeszłość, ale również i teraźniejszość na Ukrainie, na Kresach, losy Polaków, piszę o Polakach na Litwie, na Białorusi, na Łotwie, to jest mało znane, więc to są takie rzeczy, które myślę niektórych zainteresują. To jest ta pierwsza część. Druga część to są w ogóle zatytułowana jest historie, które warto poznać, bo ja piszę często dla ludzi młodych, więc wiem, że oni muszą dostać takie ciekawostki, różne no, rzeczy, które byłyby ich zainteresowane. Na przykład tutaj nie zdążyłem Rozdziału o Czesławie Niemenie. Będzie to w następnej książce. Dlaczego? Dlatego, że po spotkaniach autorskich na pytanie, kogo oni znają najbardziej znanego kresowianina, więc dla mnie to jest oczywiście Józef Piłsudski, to jest Adam Mickiewicz i jest to, powiedzmy, Juliusz Słowacki, który pochodził z Wołynia, ale dopiero na spotkaniach zorientowałem się, że dla młodych ludzi, jak oni to mówią, jeżeli w ogóle coś kumają, czyli rozumieją o Kresach, to dla nich najwybitniejszym artystą jest Czesław Niemen, co jest zresztą prawdą, bo to jest jego pseudonim piosenkarza, on się nazywał Wyżycki, tak, no nomen omen, <laughs> tam niektórzy mówili, że nie lubiał tego swojego nazwiska, zresztą ojciec jego był organistą, a kiedy do Polski tu centralnej przyjechał? Dopiero w 59 roku, czyli to była tak zwana druga czy raczej repatriacja, jak to zwał, tak zwał. Czyli on tam chodził do szkoły w Grodnie, czyli tam przeżył jeszcze po wojnie 13 lat, 14 lat. Więc on dopiero tu przyszedł i na pamiątkę tego Niemna, którego on widział od dziecka, to przepiękna rzeka, przyjął pseudonim Niemen. I ja dopiero wtedy zrozumiałem, że dla tego młodszego pokolenia Kresy to również jest Czesław Niemen. Więc mam nadzieję, że w następnej książce zrobię większą genealogię Niemena, żeby właśnie pokazać. A drugą rzecz, na którą się sam złapałem, no bo chociaż jestem z Krakowa i powinienem to wiedzieć, bo ten pisarz mieszkał w Krakowie też, czy zmarł w Krakowie. Jaki jest pisarz z Kresów Wschodnich, ale w ogóle najwybitniejszy pisarz, biorąc pod uwagę ilość przetłumaczonych jego książek. Na 40 języków jego książki zostały przetłumaczone. Kto zgadnie? Lem, Stanisław Lem, <laughs> urodzony we Lwowie, w rodzinie żydowskiej, zasymilowanej, mówiącej na co dzień po polsku. Więc dla niektórych Lwów to nie jest właśnie któryś z wieszczów, ale właśnie Stanisław Lem, więc też można tak popatrzeć. Ale oczywiście w Lwowie z młodych, znaczy nie, ludzi już takich powojennych pisarzy, to jest Herbert, przecież urodzony jest Adam Zagajewski, dziesiątki innych rzeczy. A nawet jeżeli już się tam nie urodzili, to ich rodzice byli kresowianami, czyli po prostu bardzo ciekawe takie wątki pojawiają się. Więc ja w tej drugiej części staram się pokazać Kresy od innej strony. Nie tylko właśnie te tragedie, ludobójstwo, ale jest mój wątek gdański tutaj, przyznam się, jest opisany polemika z Gazetą Wyborczą, to jest moja ulubiona gazeta w cudzysłowie. <laughs> O jedną z najsłynniejszych osób z Gdańska, czyli Annę Walentynowicz. O co poszło? Pan Mirosław Czech w Gazecie Wyborczej napisał sensacyjną rzecz, że Anna Walentynowicz, która urodziła się na Wołyniu, oczywiście urodziła się na Wołyniu, nikt tego nie neguje, była Ukrainką narodowości i ogłosił to na wszystkich szpaltach swoich. Ja wtedy napisałem do pana doktora, teraz już habilitowanego, Sławomira Cenckiewicza, mieszkającego tutaj w Gdyni, który jest autorem książki Anna Solidarność, no z takim zapytaniem, jak to naprawdę jest. No i oczywiście on mi dokładnie to opisał, że to jest oczywiście zmyślone. Co więcej, jest to taka esbecka też fałszywka, która miała pokazać Annę Walentynowicz jako taką kłamczuchę, że ona tam zataja różne rzeczy, że właśnie to jest Ukrainka, że ona inaczej mówi, jakieś tam cudowne odnalezienie sióstr, się odnalazły jakieś cudownie siostry, o których sama Walentynowicz za życia nie wiedziała, że są i tak dalej. I w tej książce Państwo znajdziecie też odpowiedź właśnie Sławomira Cenckiewicza, który jednoznacznie pokazuje, że to, co napisała Gazeta Wyborcza w wypadku Anny Walentynowicz, jest nieprawdą. Oczywiście ona jest z Wołynia, tak jak dziesiątki tysięcy Polaków tam urodzonych. Bardzo miała ciężkie życie, zresztą ta książka Anna Solidarność jest przepiękna, przeczytałem ją bardzo dokładnie i uważam, to jest jedna z piękniejszych takich biografii, która była. To jest oczywiście ta druga część. A trzecia część to są Ormianie, tu już na tym kończę. To jest, opisuje, skąd się w ogóle Ormianie wzięli w Polsce, dlaczego w ogóle na tych kresach pojawiły się różne mniejszości, bo Kresy to jest konglomerat ogromnej ilości małych wspólnot. Tam byli też obok takich dużych jak Polacy, Żydzi, Rusini, Niemcy, były takie mniejsze grupy, jak na przykład Grecy, aż z Konstantynopola tam trafiali, Wołosi, czyli Rumuni, Tatarzy, Karaimi, to jest szalenie ciekawa sprawa, tu zresztą parę rodzin karaimskich w Gdańsku jest, taka nietypowa w ogóle mniejszość. I wśród nich Ormianie. Ci Ormianie to jest najstarszy naród chrześcijański na świecie, który przyjął chrześcijaństwo na początku IV wieku, czyli 1700 lat temu. Jeszcze Słowianie to wierzyli w Światowida i w inne bożki, kiedy oni już byli chrześcijanami, prześladowani przez Turków, przez muzułmanów, uciekali. Poprzez Krym, Bałkany trafiali do takich miast jak Kijów, Kamieniec Podolski, Lwów. I kiedy król Kazimierz Wielki przyłączył na drodze pokojowej Lwów, czyli ziemię halicką, Podole, Wołyń Z Kamieńcem Podolskim Podole do państwa polskiego, to zastał już dobrze funkcjonujące wspólnoty ormiańskie, które miały własne samorządy, własne parafie, własne kościoły. No, ktokolwiek był we Lwowie, na pewno obok cmentarza Orląt Lwowskich zobaczył katedrę ormiańską z pięknymi freskami Jana Rosena czy mozaikami Józefa Mehoffera. No więc tutaj w tym całym rozdziale pokazuję panoramę pełną Ormian, skąd się wzięli. Ormianie na Śląsku Górnym teraz, na Dolnym Śląsku, bo razem z Polakami tu emigrowali po 1945 roku. No i także pisze o Gdańsku, no właśnie o tym kościele świętych apostołów Piotra i Pawła. Pisze o poprzednim proboszczu, duszpasterzu, którego znałem osobiście, księdzu prałacie Kazimierzu Filipiaku, który nie miał ani jednej kropli krwi ormiańskiej. Pochodził z Tymbarku koło Limanowej. Niedawno właśnie miałem promocję także w Limanowej i mówiłem o tym, że tu taki góral, który studiował we Lwowie pod wpływem arcybiskupa Józefa Teodorowicza, tak się przejął jego kazaniami patriotycznymi, że postanowił wstąpić do seminarium duchownego, ale właśnie ormiańskiego. I tu od 58 roku odbudowywał spalony kościół na Żabim Kruku, później w zakrystii urządził sanktuarium Matki Bożej, bo przewiózł tu obraz Matki Bożej ze Stanisławowa.